Pytanie, które prześladuje wielu, czy apokalipsa naprawdę się zbliża? Biblia, księga pełna symboli i proroctw, przedstawia nam liczne zagadki, a liczba siedem nosi znaczący ciężar. W historii nadawano różne interpretacje siedmiu pieczęciom, siedmiu trąbom i siedmiu czaszom gniewu Bożego opisanym w Księdze Apokalipsy. Ale czy A I mogłaby pomóc nam rozwiązać te tajemnice? Czy istnieje jakiś tajny klucz do rozszyfrowania tych profetycznych sekretów ukrytych w Księdze Apokalipsy? Kontekst historyczny Apokalipsy jest kluczowy do jej interpretacji. Napisana pod koniec pierwszego wieku, w czasach prześladowań chrześcijan, używa symbolicznego języka. Księga miała przekazać nadzieję i zachętę wierzącym. Analiza kontekstu społeczno-politycznego tamtych czasów ujawnia skalę opresji, której doświadczali chrześcijanie. Zrozumienie tego kontekstu jest fundamentalne. Nie możemy lekceważyć potrzeby zrozumienia faktów z tamtej epoki. Staranna analiza tekstu Apokalipsy wymaga ostrożności i pokory. Interpretowanie symboliki wymaga głębokiej znajomości języka biblijnego oraz starannego studium kontekstu. Interpretacja alegoryczna lub zbyt literalna prowadzi do błędów. Powinniśmy trzymać się tradycyjnych narzędzi interpretacyjnych, szanując granice naszego ludzkiego pojmowania. Staranna egzegeza prowadzi nas do tego, aby nie wykraczać poza to, co mówi tekst. Konieczne jest łączenie Apokalipsy z innymi tekstami biblijnymi. Liczba siedem pojawia się wielokrotnie, reprezentując doskonałość, pełnię i boskość. Występuje w opowieściach o stworzeniu, w sabacie, świętach Izraela i cyklach natury, co wzmacnia jej symboliczne znaczenie. Tworzenie tych połączeń jest kluczowe dla poszerzenia naszego zrozumienia zakresu tematu i jego symboliki. Pomaga to stworzyć szerszy obraz boskiego przesłania. Zrozumienie proroctw to nie tylko intelektualna ciekawość, ale także wyciąganie z nich lekcji. Główne przesłanie Apokalipsy dotyczy wierności Bogu w przeciwnościach. Mówi o nadziei na ostateczne zwycięstwo. Zastosowanie przesłania Apokalipsy w naszej rzeczywistości wzywa nas do wytrwałości, miłości bliźniego i życia skoncentrowanego na wierze. To wezwanie do życia w zgodzie z wiarą chrześcijańską. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnego wideo i pogłębić swoją wiedzę biblijną.
Kolejnym kluczowym pytaniem jest, co symbolizują siedem pieczęci Apokalipsy. Księga opisuje otwarcie tych pieczęci jako zdarzenia, które wywołują wielkie utrapienia na ziemi. Każda pieczęć uwalnia sąd nad ludzkością, a szczegółowa analiza każdej z nich prowadzi nas w intrygującą podróż przez tematy takie jak wojna, głód, zaraza i śmierć. Zrozumienie tych wydarzeń staje się kluczowe do rozszyfrowania proroctwa. Historycznie interpretacja siedmiu pieczęci zmieniała się przez wieki. Niektórzy uczeni wiążą je z konkretnymi wydarzeniami, inni widzą w nich reprezentację sądów duchowych. Współczesne badania naukowe z wykorzystaniem historii i archeologii próbują lepiej umiejscowić opisane wydarzenia w kontekście, szukając jasności pośród złożoności. Nowe perspektywy są zawsze mile widziane. Rygorystyczna analiza tekstu pomaga nam odróżnić to, co jest dosłowne, od tego, co jest symboliczne. Język figuratywny Apokalipsy wymaga starannego spojrzenia, aby nie zniekształcić przesłania. Zrozumienie metafor, alegorii i symboliki biblijnej jest niezbędne. Odpowiedzialne podejście jest kluczowe. Połączenie z innymi fragmentami Biblii pomaga wyjaśnić znaczenie pieczęci. Obrazy pieczęci można porównać z podobnymi proroctwami, na przykład z Izajasza czy Daniela. Czytanie porównawcze poszerza nasze rozumienie, integrując proroctwo Apokalipsy z szerszym kontekstem boskiego objawienia. Studiuj Biblię i znajdź połączenia. Zastosowanie tych objawień do naszych czasów jest wyzwaniem. Widzimy paralele między sądami opisanymi w Apokalipsie, a wyzwaniami, z którymi mierzymy się dzisiaj, wojnami i niesprawiedliwością. Refleksja nad znaczeniem tych paraleli zachęca nas do pracy na rzecz lepszego świata, pełnego sprawiedliwości i współczucia. Odwiedź naszą stronę po więcej treści. Teraz pytanie kieruje się do siedmiu trąb i siedmiu czasz gniewu. Jaki jest związek między nimi a siedmioma pieczęciami? Tekst opisuje te wydarzenia jako crescendo sądów. Kulminują one w wielkim ucisku. Kolejność i natura tych wydarzeń są kluczowe dla zrozumienia narracji Apokalipsy. Każde wydarzenie niesie za sobą konsekwencje na dużą skalę. Historycznie trąby i czasze były interpretowane na różne sposoby. Niektóre interpretacje wiążą je z konkretnymi wydarzeniami w historii Kościoła. Inne widzą w nich symbole boskich sądów nad światem. Badania historyczne i egzegetyczne pomagają nam poruszać się po różnych perspektywach, szukając zrozumienia tekstu.
Staranne badanie jest zawsze zalecane. Analizując tekst, musimy odróżnić język symboliczny od dosłownego. Powtórzenie liczby siedem wzmacnia ideę pełni, wskazując na skalę boskiego sądu. Zrozumienie symboliki jest kluczowe, aby uniknąć błędnych interpretacji. Zrozumienie obrazów, symboliki i środków literackich jest niezbędne. Połączenie z innymi fragmentami Biblii jest kluczowe dla spójnej interpretacji. Obraz gniewu Bożego jest obecny w wielu księgach Biblii. Zrozumienie, jak ten temat jest poruszany w różnych kontekstach, pomaga poszerzyć nasze rozumienie znaczenia trąb i czasz. Praktyczne zastosowanie przesłania trąb i czasz wzywa nas do refleksji. Tekst wzywa nas do skruchy, sprawiedliwości i szukania życia w zgodzie z Bogiem i bliźnim. Musimy rozeznać, co to przesłanie może oznaczać dla naszego życia dzisiaj. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, aby pogłębić waszą wiedzę. Wreszcie kluczowe pytanie, jakie jest przesłanie nadziei pośród mrocznego opisu Apokalipsy? Pomimo opisu katastroficznych wydarzeń, Apokalipsa kończy się przesłaniem ostatecznego zwycięstwa. Triumf Chrystusa nad siłami zła jest głównym tematem. Zrozumienie tego tematu jest fundamentalne. Przesłanie nadziei jest kluczowe dla interpretacji tekstu. Historycznie Apokalipsa zawsze była źródłem nadziei dla prześladowanych chrześcijan. W czasach cierpienia dawała im siłę do wytrwania. Nadzieja na zmartwychwstanie i życie wieczne podtrzymywała ich. Historia się powtarza i dziś to przesłanie nadal rozbrzmiewa przez wieki. Staranna analiza tekstu ujawnia, jak cierpienie i nadzieja przeplatają się w Apokalipsie. Symboliczny język wyraża złożoną rzeczywistość, ukazując moc zła i odkupieńczą siłę Boga. Zakończenie księgi przynosi wizję nowego nieba i nowej ziemi, co sugeruje początek nowej ery pokoju i sprawiedliwości. Połączenia z innymi tekstami biblijnymi, jak Księga Izajasza, wzmacniają przesłanie nadziei. Obietnica nowego nieba i nowej ziemi pojawia się w innych fragmentach. To pokazuje ciągłe przesłanie nadziei. Szukanie odniesień w innych fragmentach pomaga stworzyć szersze zrozumienie. Zastosowanie przesłania Apokalipsy do współczesnego życia polega na nadziei i wytrwałości w wierze. Nawet w trudnościach wierzący znajdują pocieszenie w obietnicy ostatecznego zwycięstwa.
Przesłanie nadziei wykracza poza czas i oferuje pocieszenie oraz zachętę w obecnych wyzwaniach. Udostępnij ten film i pomóż innym znaleźć nadzieję. Przesłanie nadziei wykracza poza czas i oferuje pocieszenie oraz zachętę w obecnych wyzwaniach. Udostępnij ten film i pomóż innym znaleźć nadzieję.